TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Mało, co?
Nasypać, trzeba pić, nie?
Siema, Mazi.
Co tam? Już tam granisz.
No bo już muszę coś, bo kurczę, potem nie ma co wrzucać tam. Śledzę was, może coś ciekawego powiecie.
Znowu Mazi tam będzie coś.
A dobry doping był ostatnio, co? Na wyjeździe.
No dobry, widziałem, że dostaliście wyróżnienie.
No, za inwazję.
Tam, 86% zdobyliśmy.
Fajny filmik z tego wyjazdu.
Który?
No, co tam kibice też nagrywali.
Tak? A, kulisy, tak?
No, kulisy.
A, no to też.
Lipa jak wrzucił, nie? Dwie praktycznie analogiczne bramki.
Ćwiczymy.
Ćwiczymy.
Ćwiczycie.
Ale
Faul na mnie i Lipa wrzuca. <laughs> To jest to.
Dobrze, dobrze.
Dzisiaj też trzeba potwierdzić.
Jak to była? Myślę, że jest stała, tak jak
Jest stała, jest stała.
Będą kibice gości?
No właśnie zakaz mają, ale być może coś takiego się stanie, że skorzystają z gościnności chorzowskiej.
No tak, Dobrze.
Co to jest? Promocja 2+1.
Kupuje się dwa gadżety i trzeci jest za złotóweczkę. Obojętnie jak.
Obojętniaki, a
Czyli kupujemy na przykład trzy koszulki meczowe, tak? Dwie kupujemy po 99, trzecia za złotóweczkę, nie?
Pięknie, no to bardzo atrakcyjna promocja.
Bardzo.
Nie puszczaj tego, ale czuję skrępowanie. <laughs> Przywykłem do kamery, ale czuję skrępowanie.
Proszę. Chcesz herbaty? Potem ci już nie dam.
Nie, herbaty, nie. Ostatnio kola, a dzisiaj herbata.
No nie chcesz, ale poważnie, chodź ci zrobię.
Nie, bo...
Możesz.
Zaś wyglądam na takiego, co mi się chce pić, ja?
Nie, zaś wyglądasz, obyś przyjechał z Syrii, taki uchodźca, wiesz jak?
Przez uchodźca?
Ale w Chorzowie mają być jedna rodzina.
No mają być, ale to nie moja, wiesz? Dzień dobry. Siema. Co tam jest rozciągnięte?
Zekle.
Zekle. Jak tu wszyscy fajnie gadają po śląsku, pra? Łącznie z panią Renią na czele.
Lekko ospały dzień dzisiaj jest, także trochę energii trzeba się zaaplikować za pomocą kofeiny. Niniejszym to czynię.
To proszę sobie położyć na półeczki jakieś.
Kolejny po śląsku fajnie goda.
Półeczki?
Półeczki.
Dobra, na regał.
No.
A ty znowu tu.
Ja wszędzie leżę.
Tu pani Reni, to posłuchasz trochę. Dobry.
Napasztujesz?
Co?
Napasztujesz rynie?
A może bych i wziął.
Gietry? Gietry?
Gietry przez E.
Gietry.
On mi za dużo niech nie rządzi, bo dostanie w łeb i może być pierwszy i ostatni raz. Ty wiesz, że ze mną nie ma żartów. No. Bajtle mi rządzić nie będą.
Nie, też myślę, żeby wnuki się wybierali, na który sektor chcą iść. Powinni być zadowolone, kaj mogą przyjść w ogóle.
no właśnie, że tu mogą być. To jest...
Za moich czasów to się cisło byle kaj mnie wciśli, byle bych mecz widział.
Ja. Niestety czasy się zmieniają.
On chce iść na 10, ja mu dam 10 zaraz. Będzie miał 20.
Cześć, Asceto.
Cześć.
Pomachaj mi. Nie tak.
Co ci się w oko stało?
Siostrzyczka mnie podrapała.
Biłaś się.
Nie, to ona mnie biła.
Ja jestem w jasnej kurtce.
Dobra, przyjąłem.
Powodzenia.
Niby wszystko ustalone, niby wszystko zaplanowane, a takich sytuacji spontanicznych jest sporo.
No tego nie przewidzisz. Chociaż czasami przewidzisz, no ale...
Ale przynajmniej człowiek ma czyste sumienie, walczy i stara się.
Tak. Grunt to walczyć do samego końca. Ja nie wiedziałem, że coś takiego tam jest.
Nie, to taka tajna szafa jak...
Ja cię kręcę.
Proszę bardzo.
No i to chyba już nikt takiej koszulki nie będzie mieć z taką liczbą.
Asceto mi tutaj jest od artystycznych spraw mi nie pomoże.
Ja mogę ci pomóc za to. Tradycyjne ustawianie?
Tak, dokładnie.
Dawać, dawać, jedziemy, k***a.
Myślę, że będzie albo remis, albo wygrana, ale najlepiej wygrana.
Takie, takie jeszcze mam i takie.
Jakieś jeszcze masz?
Ja, czekaj. To jest dobre, pa.
Siema, ja cię widział z daleka już, wiesz?
Skąd?
No tam żeś siedział.
1-0.
Dala wygrają.
1-0.
A ty już widzę coś coraz śmielej tu, nie? Może w końcu nam coś fajnego powiesz kiedyś, nie? Brawo, Stempel.
Będzie gorąco, jak jeszcze strzelą jedną bramkę.
Chodźcie tam, ponagrywamy coś. To są hopy, które przed chwilą brama strzelali, także pozdrawiamy TV Niebiescy. Uwaga, głośno.
Pozdrawiamy TV Niebiescy.
Uwaga, pomachajcie. Kto wygra mecz?
Ruch!
Kto?
Ruch!
Kto?
Ruch!
Nikt tego nie widział! Nikt tego nie widział. Z kiśnego Jogodom, a nie grał w futbol.
Marcel, ty czterech k***a do rozegrania. Ja wprowadzam, to nie znaczy, że do nas czekają. Wyżej musimy k***a.
A między nimi.
TV Niebiescy dla ruchu najlepsza telewizja. Niebiescy wygrywają! Yeah!
Artur tu ma tabelę na żywo, tak?
Na żywo, jesteśmy w pierwszej ósemce i oby tak zostało.
I wygrałem nagrodę, bo strzeliłem gola jednego.
Strzeliłeś gola? I komu strzeliłeś? Adlerowi gola, tak? Orzełkowi? Super. A podoba ci się na meczu? Będziesz chodził na inne mecze też?
No, ja chodzę na trening nawet.
Na trening nawet już chodzisz? Super. No to oby tak dalej.
Pozdrawiam TV Niebiescy. Niech nam pan razem zdjęcie cyknie.
Będziecie w filmie, ale zdjęcie mogę wyciąć z klatki. Dobra, Adler, przekazuję ci narzędzie i sam nagraj.
Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Hej! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy!
Dzięki, Adler. No i my wygrali!
No nie ma to tamto.